Siemanko, Peplowski Sport, Octopus Łódź, grupa M M A Pro. E, dawno nie było takiego materiału, dawno nie było takiego kontentu, więc wracamy z e, filmem typowo od nas grupy. E, więc będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wygląda końcówka przygotowań właśnie Bartosa i Krakusa oraz jak wygląda wejście już w taką ostateczną fazę przygotowań e, Kamila Kraski. E, myślę, że będzie trochę humoru jak zawsze, trochę wiedzy, chociaż ostatnio z Octopus Campa mieliście sporo tych techniki, więc nie będziemy z tym przesadzać. Zaczynamy. Hem, hem, hem. Chyba ktoś, chyba ktoś chce dostać pismo.
No za co?
Ta małpa mi przypomina pewną inną małpę.
No ale... No wiem jaką, ale to wszystko jest ustalone.
Ta?
No.
A może to dlatego, że chciałem wymusić odszkodowanie?
<laughs> A może tego się nie spodziewałem.
<laughs> Marcin Krakowiak.
Witam, witam, witam.
Marcinku, jak tam?
Wszystko dobrze.
Coś tam wspomniałem, że już mamy końcóweczkę przygotowań. Czuję się świetnie, nie było żadnej kontuzji. Jest znakomicie.
Jest bardzo dobrze. No wiadomo, trochę zajechany, ale to jest część obozu przygotowawczego i pik formy ma być na, na walce. Dobrze, dzisiaj ostatnie sparingi. Waga spada, humory dopisują.
Widzę, jest, są endorfinki.
Będą po treningu.
<laughs>
<laughs> Profesjonalizm nigdy nie jest dziełem przypadku.
Nawet w momencie, w którym ja gdzieś tam zbiję, ok, ten cios, żeby on sobie dochodził. Trzymaj, trzymaj. On będzie troszeczkę to zbicie naprowadzało go do tego wejścia. Od razu po moim wejściu nie zostaje w ten sposób. Mam go zepchnąć, ręka na głowę. Ok, skręcać tą nogę, gdzieś mogę sobie zadać jeden cios, mam ustabilizować, wrócić. Wraca z powrotem do ofensywy, pracuję tym, co mówiłem, proste sierpy, fronty i łyda. Pomiędzy wchodzi do tej jednej nogi, poszarpać się, pozaciągać. Ja mam wystabilizować, nie przechodzi do innej opcji, próbuję mnie zaciągać, gdzieś podejść za plecy, do posady wciągnąć, ja mam cały czas na tym biodrze pracować. E, dwie i pół minuty jeden, dwie i pół minuty drugi.
Jak tam trening?
Elegancko. Nowe techniki, nowe rzeczy. Warto przyjeżdżać, się uczyć, super.
Ok, czyli mocno sobie go pilnuję. Mam znowu drugą stronę. Cały czas pilnuję ciosy. Albo leg drag, rozwiązanie. On mi próbuje rozpinać nogi. Od razu idę znów outside. Wpycham nogę, półgarda, crossface. Pamiętam o crossface'ie. Techniczka za nami. Eee, zaczynamy sparingi. Pewnie nie zobaczycie sparingów Krakusa i Bartosa. Kamila też pewnie jakieś przebitki. Eee, ale wszystkich innych mamy dzisiaj sporo ludzi na sali, więc na pewno fajne. Jakieś przebitki kamerzysta nagra, bo kamerzysta mnie szanuje, ja szanuję kamerzystę i kamerzysta nie pozwoli, żebym czuł się zawiedziony. <laughs> Brawo, Kryspin! To jest to. I doły, doły Marcin, doły najpierw. Dociążaj nogę, dociążaj nogę. Nie bij, nie bij, nie, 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 dwie. Okej. Zanim, zanim, dawajcie skrable, skrable, skrable. Tak, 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 dalej, dalej, dalej. Ciśnij, ciśnij, kreatywnie, kreatywnie, kreatywnie. I do niego, do niego, nie z pleców, wstawaj tu bokiem. Dawaj Piotruś, góra, góra, Piotruś. Wypychamy, dawaj, dawaj, góra. Ekstra. Dawaj, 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 skrable, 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 skrable. Skrable, skrable. Ruch, ruch, cały czas. Dawaj, dawaj, Szymek, skrable. Dalej, brzuch, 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 brzuch i skrable. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Trzymasz ciśnienie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj i stajesz, stajesz do góry z tą nogą. Idę za nim, za nim, za nim. Za nim, za nim, za nim. Dawaj, dawaj, Szymek. Dawaj, Szymek. Na nogi. Na nogi, na nogi, Szymek. Nie ma zatrzymania, skrable. Końcówa. Minuta.
czterdzieści sekund. Jeszcze nie koniec. Czas. Biegniemy. No i tak wygląda u nas poniedziałek. Nowy rok, nowy plan, nowy jakby cały szablon treningowy na cały miesiąc. Staram się, żeby co roku dawać moim zawodnikom nowe bodźce i nie trenować cały czas w jednym stylu. Trzeba wyjeżdżać, ale też trzeba zmieniać, zmieniać sposób, w jaki trenujecie we własnych klubach. Więc e, widzieliście dzisiaj fajnie frekwencja dopisała. E, sporo gości przyjechało z innych klubów dzisiaj w odwiedziny posparować z nami, więc dużo techniki, dużo sparingów. E, a nie jest to najcięższy dzień w naszym tygodniu, bo najcięższa jest środa, kiedy mamy praktycznie tylko sparingi, więc dzień intensywny. Dobra, bo dawno nie robiliśmy. Kto jest mistrzem? Ja jestem mistrzem! Brawo! Kto jest mistrzem? Ja jestem mistrzem! Kto jest mistrzem? Ja jestem mistrzem! Brawo!